Cześć, ja jestem Słomiany, a to jest opinia na temat 674 chapteru Naruto. Muszę przyznać, że po całym przeczytaniu tego chaptera nie miałem pojęcia, o co w nim chodzi. Wszystko to, co przedstawił nam autor, zostało wyjaśnione bardzo mętnie, w sensie, no, tak myślałem na samym początku. Kiedy drugi raz przeczytałem i trzeci, bo za pierwszym razem nic nie strzeliłem z tego. Kiedy drugi raz przeczytałem trzeci, w końcu wiedziałem, o co tu chodziło. Tak jak mówiłem, to wszystko troszeczkę zostało namieszane i autor według mnie troszeczkę źle zrobił, ponieważ no, dał nam takie wyjaśnienia, takie rzeczy, że nie mogliśmy w ogóle strzelić, o co chodzi. No przynajmniej ja z początku nie wiedziałem. Ale potem mi się udało. I mamy Madarę, który miota piorunami. Wcześniej chyba tego nie robił. To jest po raz pierwszy. Jakieś pioruny, no w sumie jak taka moc Jedi. No myślę, że wiecie, o co chodzi. Ale wyglądało to całkiem fajnie i to było coś nowego. Potem mamy klona Madary, który został stworzony za pomocą Limbo. I Sasuke go widzi za pomocą swojego Rinnegana, ale okazuje się, że te ataki fizyczne nie działają na tę Madarę. A jedynie takie, które zawierają w sobie czakrę mędrca sześciu ścieżek. I po tym, co właśnie przeczytałem, doszedłem do wniosku, że Limbo jest to równoległy świat, w którym zadawane ataki przekładają się na świat rzeczywisty. Właśnie tak sobie pomyślałem, że właśnie to o to chodzi i no chyba to wyjaśnienie jest dobre. W razie jakby ktoś nie wiedział, no to mówię, o co chodzi. I okazuje się, że Sasuke ma jakieś powiązania z Madarą, nie tylko za pomocą więzów krwi. I tak się zastanawiam, no jakie to będzie powiązanie między nimi? Czy to, nie wiem, będzie jakieś no, drastyczne, czy no, będzie to, wywrze ono wielki wpływ na Sasuke'a? Zobaczymy. No i Naruto wykorzystał po raz drugi czakrę z ogniastych bestii. Tym razem wykorzystał czakrę Shukaku. Stworzył magnetycznego Rasengana. Muszę przyznać, że fajnie to wyglądało. Czakra Shukaku taka, no ten Rasengan był dość taki nietypowy. Podobało mi się. No i ujrzeliśmy technikę, której już od dawna nie było. Otóż Chidori. Nie pamiętam, kiedy ostatnio Sasuke jej używał, ale Chidori jest to jedna z moich ulubionych technik, więc bardzo się cieszę, że znowu jej użył. No i Madara ucieka. W sensie, no, zaatakowali go zarówno Sasuke, jak i Naruto. Naruto z właśnie tym Rasenganem, z czakrą Shukaku, ale Sasuke za pomocą właśnie tego Chidori. I ten klon nie zniknął. A wydawało mi się, że zaraz zniknie. Takie potężne ataki, a mu się nic nie stało. No ale dobra. I to, co mnie niesamowicie rozbawiło w tym chapterze, to sposób, w jaki Kakashi stracił Sharingana. Teraz to wygląda tak. Te, Kakashi, zapodaj Sharingana. Spoko, łap.
Tak sobie myślę. Kakashi, coś ty najlepszego zrobił. To było tak komiczne, tak troszeczkę żałosne, że mnie to rozbawiło całkowicie. I teraz reakcja Kakashiego. <laughs> Madara, oddaj mi swojego Sharingana! Nie, kim ja teraz będę? Kakashi niekopiący ninja! <laughs> No cóż, zdarza się. I na samym końcu tego chaptera Madara został przecięty na pół. I to nie było żadne złudzenie, tylko faktycznie tak się stało. Ale w ostatniej chwili przeniósł się do wymiaru Obito i zaatakował go prętem. I teraz takie moje pytanie. Czy Sakura się poświęci dla sprawy? Jeżeli tak i uda się jej przeżyć, to ja sobie to wyobrażam tak. Scena Ekstranika, Sakura rozłożone ręce. I tak. Obito, to dla ciebie. Następnie paring Obito Sakura, a po wojnie ślub. I git. Podsumowując, ten chapter był według mnie naprawdę fajny, podobał mi się. Trochę w nim namieszano, ale mi to zbytnio nie przeszkadza, ponieważ ostatecznie przeczytałem go parę razy, zrozumiałem, mam taką nadzieję. No i wiem, o co chodzi, więc jest ok. Także tyle. Mam nadzieję, że moja opinia wam się podobała. Jeżeli tak, to oczywiście mile widzianą łapkę w górę. Dzięki za oglądanie wszystkim. Na razie.